Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Bolidy F1 wjechały do Speed Champions, pora zacząć maraton. Na pierwszy ogień idzie bolid Ferrari. 275 elementów za 120 zł katalogowo. W momencie, kiedy nagrywam ten materiał, w al.to jeszcze nie pojawiła się przedsprzedaż, ale jeśli w międzyczasie wskoczy, zostawię Wam link do bolidu Ferrari, a jeśli nie, to do ogólnej kategorii Speed Champions. No ale dlaczego Ferrari poszło na pierwszy ogień? Po pierwsze, od tego bolidu zaczęła się moja przygoda ze Speed Champions, kiedy w Maranello kupiłem sobie jeszcze ten poprzedni bolid sześciostudowy, który bardziej przypominał konstrukcję z Lego City. No, po drugie, Ferrari to marka sama w sobie. Scuderia Ferrari jest obecna w F1 od samego początku, no i wydaje mi się, że jeśli ktoś myśli F1, to od razu myśli Ferrari, bo niezależnie czy są na czele stawki, czy bardziej w jej środku, no to wiecie, marzeniem większości kierowców jest jeździć tam w końcu, no i dlatego Hamilton w końcu też tam się pojawił, po tym jak zdobył 7 tytułów Mistrza Świata, choć raczej to jest taka przygoda na koniec kariery. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak prezentuje się zestaw. No i co? Idę go zaraz otworzyć. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Co istotne, wszystkie bolidy, które pojawiły się w Speed Champions, różnią się od siebie. Tutaj nie ma dwóch takich samych konstrukcji. One co prawda różnią się detalami, ale mimo wszystko to jest bardzo istotne. Więc oficjalnie mogę to powiedzieć. Maraton F1, czas start. Pierwsze pytanie brzmi, ile jest tutaj naklejek? Oczywiście z tego słynie seria Speed Champions, że naklejek jest w niej cała masa. No a druga rzecz, nad którą mogę się zastanawiać, to pytanie, dlaczego LEGO nie zdecydowało się na element, który imitowałby system Halo. W sensie jeden gotowy element, a nie łączenie kilku klocków. Kada to zrobiła. LEGO, jak widać, dalej nie próbuje tego rozwiązać. Tutaj mamy też fajne rzuty na detale, bo możemy sobie porównać bolid klockowy z tym prawdziwym, a tu możemy zobaczyć, jak prezentuje się kask oraz jak prezentuje się kierownica. Kask wygląda bajecznie i to jest element, który rzeczywiście wyróżnia się na tle tych klasycznych. No dobra, a co w środku? Naturalnie worki, których jest bardzo dużo. Jeśli dobrze widzę, to chyba aż 6. Dodatkowo mamy luzem wrzucone podwozie. Mamy też arkusz naklejek. No i jeśli chodzi o naklejki, jest ich sporo, ale i tak były zestawy w Speed Champions, które tych naklejek miały zdecydowanie więcej. Jest oczywiście też instrukcja. Ja w takim razie idę ten bolid poskładać i Ferrari zaraz zamelduje się na stole.
Czy zestaw mi się podoba? No naturalnie, że mi się podoba, ale ja też jestem jedną z tych osób, które gdyby dostały przeżutą gumę w opakowaniu z napisem Scuderia Ferrari, to i tak bym się cieszył. No sorry, już tak jestem skonstruowany. Dawajcie znać, kto z Was ma podobnie. Ale jeśli chodzi o bolid, przede wszystkim cieszy mnie to, że w końcu jest to bolid, który bolid przypomina, bo ten poprzedni sześciostudowy, tak jak mówiłem, to był raczej taki bolid w stylu Lego City. No ale pooglądajmy tę nieco poważniejszą wersję. Od czego by tu zacząć? No może od naklejek. Wiecie, Kada pokazała, że da się zrobić bolid kompletnie zadrukowany i też z systemem Halo, który jest po prostu oddzielnym elementem. Szkoda, że LEGO na taki krok się nie zdecydowało. Już mogę tak lekko przymrużyć oczy na naklejki, ale serio, system Halo, który po prostu byłby specjalnym odlewem, prezentowałby się lepiej. No bo tutaj, wiecie, mamy wszystko całkiem sensownie odwzorowane i nagle mamy taką instalację, która powoduje, że no prezentuje się to dość dziwnie, a ten odlew najzwyczajniej w świecie wygląda elegancko. Zacznijmy może od przedniego skrzydła. Mamy tutaj nadruk i to akurat bardzo fajna opcja, bo nie we wszystkich bolidach jest to element zadrukowany. W tym samym czasie składałem McLarena i tutaj mieliśmy naklejkę. Jeśli chodzi o ten element, on też jest zadrukowany tutaj, jak i po bokach, więc za to duży plus. Zdarzyły się naklejki, które były dość nierówno docięte, choćby te logotypy Hewlett Packard, które zobaczcie, że nachodzą tak wręcz na tym obrysie już na brzeg naklejki. To jest też dość duży minus. Teoretycznie można by złożyć reklamację, gdyby to pewnie było nacięte. No u mnie to było tak na styku, więc powiedzmy, że jest ok, ale tutaj na tym zagięciu te naklejki lubią się odklejać. Nadruki też pojawiają się w tym miejscu i akurat jeśli chodzi o logo Ferrari, fajnie, że to są nadruki, a nie naklejki, ale też takie dość niecodzienne nadruki pojawiają się w innych miejscach, bo na przykład tutaj. Co do kół, te wyglądają bardzo fajnie, dostajemy zadrukowane opony, dostajemy zadrukowane te kołpaczki, które wtykamy sobie w felgę. No a jeśli chodzi jeszcze o nadruki, które są dość niestandardowe, to na przykład tutaj pojawia się nadruk, ale to pewnie wynika z tego, że naklejka w tym miejscu najzwyczajniej w świecie wyglądałaby bardzo źle i pewnie by się odklejała, bo element jest bardzo mocno zaokrąglony, więc jeśli chcecie sobie wybudować oddział Santandera, to możecie korzystać z tych elementów. No i z tyłu również naklejki się pojawiają, też bardzo drobne. I też mam wrażenie, że logo Shella w tych małych wersjach źle sobie radzi jako nadruk, bo zobaczcie, że na muszelce nie mamy tych z takich kreseczek, które po prostu robią nam wewnętrzny kontur. Ale ogólnie rzecz biorąc wygląda to spoko. No ten system Halo po prostu Zaczął mi przeszkadzać od momentu, kiedy Kada go wypuściła w formie odlewu. Możemy sobie to oczywiście podnieść. W środku mamy miejsce dla kierowcy, mamy też ładnie zadrukowaną kierownicę, no i lusterka, które zostały zrobione z łyżeczek. Opuśćmy w takim razie Halo i zobaczcie, jak bolid prezentuje się od spodu. Jeśli chodzi o elementy kruche, najbardziej krucho jest w tym miejscu, ale w McLarenie było podobnie. Tak jak mówię, mam po prostu porównanie z tego względu, że jeden po drugim składałem akurat te dwa modele. No i tutaj jest tak delikatnie chybotliwie, bo to trzyma się na akslu, który po prostu przepuszczamy tak w poprzek modelu. Natomiast podłoga jest dość płaska, nie ma tutaj nic bardzo mocno sterczącego i odstającego. Zdecydowanie na plus. Minifigurka ze standardowym wyposażeniem, czyli otrzymujemy tutaj klucz. Co do nadruków, torsik jest tylko zadrukowany z przodu i z tyłu, nogi nadruków żadnych nie posiadają, buźka zadrukowana tylko i wyłącznie z jednej strony, no ale to, co najmocniej może przyciągać Waszą uwagę w nowych Speed Championach, to te kaski, które nie mają podnoszonej szybki, ale wyglądają fantastycznie. Tutaj niewielkie logo Ferrari, no i kiedy założymy kask na głowę kierowcy, to według mnie wygląda fantastycznie, no zobaczcie. Swoją drogą można by zrobić z niego takiego niestandardowego pretorianina w LEGO Star Wars. Zastanawia mnie, jakie będą nakłady poszczególnych bolidów, choćby wiecie, w takim pierwszym rzucie, bo zakładam, że pewnie Ferrari będzie w topce, jeśli chodzi o sprzedaż, no ale dzisiaj nie rozmawiamy o nakładach ani o sprzedaży, tylko rozmawiamy o tym, jak prezentuje się ten bolid, który widzicie przed sobą. Według mnie jest jak najbardziej ok. Oczywiście, gdyby pojawiły się tutaj same nadruki, a nie naklejki, byłoby lepiej. Tak jak mówiłem wcześniej, Kada to zrobiła to bardzo dobrze, mimo tego, że skala nie jest idealnie 1 do 1. Bolid od Kady jest nieco większy, naturalnie tam też nie mamy minifigurki, no ale nadal uważam, że to byłby bardzo fajny krok do przodu. Nawet gdyby te zestawy miały podrożeć choćby o 10 zł katalogowo, to po prostu czułbym zdecydowanie większą frajdę. A tak jest spoko, konstrukcyjnie na pewno bolid się broni, bo jeśli chodzi o jego kształty, są odwzorowane na przyzwoitym poziomie, oczywiście biorąc pod uwagę jego skalę. Dawajcie znać, kto z Was decyduje się na ten bolid, ale piszcie też, jeśli wolicie wybrać samochody innych teamów, no i piszcie, kto z Was planuje kupić całą dziesiątkę. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!